Nie jesteś tu przypadkiem. Coś w tobie doprowadziło cię do tego momentu, do tego wideo. Być może czujesz się zagubiony, być może wszystko wokół ciebie wydaje się chaotyczne, pełne niepewności i wyzwań. A co jeśli powiem ci, że to właśnie to jest znakiem, że jesteś o krok od wejścia w najlepszy etap swojego życia? Że chaos, który teraz widzisz, jest tylko przygotowaniem do czegoś wspaniałego? Wiesz lub nie, wszechświat zawsze wysyła nam sygnały przed wielkimi zmianami, a te sygnały mogą być tuż przed tobą, czekając na rozpoznanie. To, co zaraz odkryjesz, może być kluczem do otwarcia nowego rozdziału. Rozdziału, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie, że jest możliwy. Dzisiaj porozmawiamy o 7 mocnych sygnałach, że jesteś o krok od transformacji swojego życia. A jeśli odczuwasz przynajmniej 3 z tych sygnałów, przygotuj się, twoja nowa droga już się rozpoczęła. Pierwszym sygnałem, że jesteś o krok od wejścia w najlepszy etap swojego życia, jest głębokie kwestionowanie wszystkiego, w co zawsze wierzyłeś. Czy przyłapałeś się nagle na patrzeniu na swoje przekonania, wartości, a nawet cel swojego życia z poczuciem niepewności? Jeśli tak, to jest to wyraźny znak wewnętrznej transformacji. Ten proces kwestionowania nie jest przypadkowy. To początek przebudzenia, głębokiego procesu samopoznania. Być może zauważyłeś, że stare pewniki zaczynają się rozpadać. To, co wcześniej wydawało się bezpieczne i niezmienne, teraz rozpada się na twoich oczach, jakby fundament, który podtrzymywał twoje przekonania, nie był już wystarczająco silny, by trwać. To może być niewygodne, wręcz przerażające, ale właśnie ten dyskomfort sygnalizuje wewnętrzny wzrost. Carl Jung, wielki psycholog, mówił o koncepcji indywiduacji, podróży integracji wszystkich aspektów naszej istoty. Kiedy zaczynasz kwestionować swoje najgłębsze przekonania, jesteś właśnie na początku tej podróży. Proces indywiduacji zaczyna się, gdy odrywamy się od tożsamości i narracji, które budowaliśmy przez całe życie, aby zadowolić innych lub dopasować się do świata, który narzuca nam oczekiwania. To, co się tutaj dzieje, to to, że zaczynasz odrywać się od tego, kim świat powiedział, że powinieneś być, aby zbliżyć się do tego, kim naprawdę jesteś. To jest moment, aby nawiązać kontakt z tymi częściami siebie, które zostały stłumione, tymi, których społeczeństwo nie uważało za odpowiednie. Być może czujesz, że jesteś przyciągany do czegoś większego, ale nie wiesz dokładnie, co to jest. I to dobrze, ponieważ kwestionując swoje pewniki, pozwalasz, aby przed tobą otworzyła się nowa wizja życia. Ten proces może być niewygodny, ale jest niezbędny, abyś mógł poszerzyć swoją świadomość. Pozwala ci ponownie połączyć się ze swoją esencją, uwolnioną od ograniczeń, które sam sobie narzuciłeś.
Zaczynasz dostrzegać, że prawdziwa wolność nie polega na przestrzeganiu zewnętrznych zasad, ale na życiu zgodnie z tym, czego pragnie twoja najgłębsza istota. Drugim sygnałem, że jesteś u progu wielkiej transformacji, jest stopniowe dystansowanie się od swojej przeszłości. Może to objawiać się na wiele sposobów. Zaczynasz dostrzegać, że rzeczy, które kiedyś były dla ciebie bardzo ważne, takie jak pewne relacje, stare nawyki, a nawet cele życiowe, teraz nie mają już takiego samego ciężaru emocjonalnego. To, co wcześniej wydawało się niezbędne, teraz wydaje się odległe, prawie nieistotne. Czy przyłapałeś się na tym, że prawie mimowolnie oddalasz się od osób lub miejsc, które kiedyś były centralnym punktem twojego życia? To wyraźny znak, że transformacja jest w toku. Możesz czuć się zdezorientowany, ale to oddalenie jest w rzeczywistości sygnałem, że przygotowujesz się do czegoś większego, czegoś, co bardziej odpowiada temu, kim naprawdę jesteś, a nie temu, kim myślałeś, że powinieneś być. Ten proces odrywania się jest istotną cechą jungowskiej podróży indywiduacji, która jest drogą do zintegrowania wszystkich części twojej istoty. Jung mówił o potrzebie zdystansowania się od pewnych identyfikacji, tych, które wynikają z oczekiwań innych lub społeczeństwa. Oddalając się od swojej przeszłości, zaczynasz uwalniać stare role, wzorce i przekonania, które nosiłeś. Nie jesteś już tak przywiązany do tego, co kiedyś cię definiowało, ponieważ stajesz się bardziej świadomy tego, że jesteś czymś znacznie większym i głębszym niż okoliczności lub historie, które cię ukształtowały. W miarę jak się dystansujesz, zaczynasz tworzyć przestrzeń dla nowego, dla tych części ciebie, które czekały na ujawnienie. Oddalenie się od przeszłości nie oznacza zapomnienia lub zaprzeczenia swoim doświadczeniom, ale raczej zintegrowanie tych doświadczeń w nowy sposób. W miarę jak zostawiasz za sobą to, co już ci nie służy, tak naprawdę dokonujesz świadomego wyboru ewolucji. To oderwanie przynosi poczucie wolności, ponieważ zaczynasz żyć zgodnie z tym, kim jesteś teraz, a nie w oparciu o projekcję tego, kim byłeś. Tworzysz przestrzeń dla nowego, pozwalając, aby coś większego i bardziej autentycznego weszło w twoje życie. A to samo w sobie jest jednym z największych sygnałów, że głęboka transformacja jest w toku. Trzecim sygnałem, że jesteś u progu wielkiej transformacji, jest odrywanie się od starych rutyn i nawyków. Być może zauważyłeś, że pewne wzorce, które wcześniej wydawały się częścią twojej tożsamości, teraz nie mają już takiego samego znaczenia. Zaczynasz odczuwać nudę rutyną, a nawet dyskomfort z powodu rzeczy, które kiedyś robiłeś bez zastanowienia. To może być wielkie objawienie. Codzienne czynności, relacje, sposoby myślenia, wszystko to zaczyna być kwestionowane, ponieważ czujesz, że coś w tobie domaga się zmiany.
Carl Jung uczył nas, że indywiduacja, proces stawania się tym, kim naprawdę jesteś, wiąże się z głęboką reewaluacją wszystkiego, co uważamy za siebie. Obejmuje to nawyki, które naśladujemy, sposoby, w jakie się zachowujemy, a nawet ścieżki, które wybieramy w naszym życiu. Kiedy odrywasz się od rutyny lub nawyku, który już nie rezonuje z twoją prawdziwą istotą, robisz ważny krok w kierunku uwolnienia się od starych ograniczeń i otwarcia się na nowe możliwości. Czy kiedykolwiek przyłapałeś się na próbie zmiany nawyku lub rutyny bezskutecznie? To naturalne, ponieważ te nawyki są głęboko zakorzenione w twojej psychice. Ale kiedy zaczynasz dostrzegać, że to, co robiłeś automatycznie, teraz wydaje się oderwane od twojej esencji, to wyraźny znak, że jesteś w fazie autotransformacji. To jest potężny moment, aby odkryć nowe sposoby bycia, nowe sposoby nawiązywania relacji ze światem i innymi ludźmi. To odrywanie się od starych nawyków nie jest czymś negatywnym, ale raczej szansą na odrodzenie. Może się zdarzyć, że oddalasz się od zawodu, przyjaźni lub stylu życia, który wcześniej wydawał się twoją tożsamością, ale teraz już nie odzwierciedla tego, kim się stajesz. I to dobrze. Prawdziwa wolność zaczyna się, gdy pozwalasz sobie zrezygnować z tego, co ci już nie służy, aby zrobić miejsce na coś bardziej zgodnego z twoją prawdziwą naturą. To jest moment, aby żyć zgodnie ze swoją własną esencją, a nie z uwarunkowaniami przeszłości. Oderwanie się od rutyn jest kluczem do uzyskania dostępu do bardziej autentycznego życia, pełnego nowych możliwości. Czwartym sygnałem, że jesteś u progu głębokiej transformacji, jest wzmocnienie twojej intuicji. W ciągu życia większość z nas ma tendencję do ignorowania lub tłumienia tego wewnętrznego głosu, woląc polegać wyłącznie na logice i zewnętrznych wzorcach. Ale w miarę jak zaczynasz się transformować, twoja intuicja zaczyna się nasilać. Zaczyna stawać się wyraźnym przewodnikiem, rodzajem wewnętrznego kompasu, który kieruje cię z większą jasnością co do tego, co jest dla ciebie właściwe, nawet gdy logika lub rozum nie potrafią tego wyjaśnić. Zaczynasz słuchać swojego wewnętrznego głosu z większą uwagą, a co najbardziej imponujące, prowadzi cię on do decyzji, które sprawiają, że czujesz się bardziej zgodny ze swoim celem. To bardzo wyraźny znak, że przechodzisz proces indywiduacji, jak wyjaśnił nam Carl Jung. Indywiduacja to droga integracji wszystkich aspektów nas samych, w tym aspektów nieświadomości, które wcześniej były ukryte. A intuicja w tym kontekście jest bramą do nieświadomości.
W miarę jak stajesz się bardziej świadomy siebie, stajesz się bardziej dostrojony do przekazów swojej nieświadomości, a intuicja zaczyna pojawiać się jako potężne narzędzie do podejmowania decyzji. Czasami intuicja może objawiać się jako nagły impuls do działania lub uczucie, które pojawia się znikąd, tak jakbyś wiedział, co robić, nie rozumiejąc do końca dlaczego. W innych momentach może się objawiać jako głębokie poczucie pewności, nawet gdy świat wokół ciebie jest pełen niepewności. To jest moment, w którym zaczynasz mniej ufać zewnętrznym odpowiedziom, a bardziej swojej własnej wewnętrznej mądrości. Ten wzrost intuicji może być dezorientujący, szczególnie jeśli spędziłeś większość swojego życia polegając na danych, dowodach i racjonalności. Ale właśnie to oderwanie od racjonalnego umysłu otwiera cię na nowy sposób życia. Intuicja zaczyna działać jak siła życiowa, prowadząc cię do miejsc i doświadczeń, których twój świadomy umysł nigdy by sobie nie wyobraził. Uczysz się bardziej ufać temu, co czujesz, co dostrzegasz w swoim ciele i w energii wokół ciebie. To przebudzenie do intuicji jest wyraźnym znakiem, że zbliżasz się do najbardziej autentycznej wersji siebie. Piątym sygnałem, że jesteś o krok od wejścia w najlepszy etap swojego życia, jest rosnące zainteresowanie nową wiedzą i doświadczeniami. Być może zauważyłeś, że twój umysł jest teraz bardziej otwarty na naukę, eksplorację i poszerzanie horyzontów. Książki, które wcześniej cię nie interesowały, teraz wydają się mieć coś ważnego do zaoferowania. Czujesz prawie nienasyconą ciekawość, pragnienie wiedzy, które wykracza poza konwencjonalne ramy. To tak, jakby coś w tobie budziło się, prosząc cię o połączenie się z nowymi ideami, nowymi filozofiami, a nawet nowymi umiejętnościami. To w rzeczywistości wyraźny znak, że jesteś w procesie autotransformacji. Carl Jung mówił nam o procesie indywiduacji, w którym człowiek staje się bardziej świadomy wszystkich aspektów swojego ja. Dla Junga poszukiwanie samopoznania i mądrości było fundamentalną częścią podróży do stania się bardziej autentyczną wersją siebie. Interesując się nową wiedzą, tak naprawdę dążysz do zintegrowania kolejnych aspektów swojej nieświadomości, lepiej rozumiejąc, co znajduje się w twojej psychice i zaczynając odkrywać swoją prawdziwą esencję. To pragnienie rozwoju nie ogranicza się tylko do wiedzy intelektualnej, ale również do rozwoju emocjonalnego i duchowego. Zaczynasz czuć, że jest coś więcej do przeżycia, misja lub głębszy cel, który trzeba odkryć. Możesz zainteresować się tematami, które wcześniej nie miały dla ciebie sensu, takimi jak medytacja, filozofia, duchowość, a nawet nowe ścieżki zawodowe, które wcześniej wydawały się odległe. Najważniejsze jest to, że czujesz, że musisz się rozwijać, poszerzać swoje postrzeganie świata, a przede wszystkim siebie samego.
To pragnienie uczenia się i rozwoju jest naturalną cechą kogoś, kto oddala się od ograniczeń przeszłości i otwiera się na bardziej autentyczną przyszłość, zgodną z jego wewnętrzną prawdą. Nauka nie polega tylko na zdobywaniu informacji, ale na pozwoleniu, aby te nowe spostrzeżenia zmieniły sposób, w jaki żyjesz i wchodzisz w interakcję ze światem. Stajesz się bardziej otwarty, bardziej elastyczny i bardziej gotowy, aby objąć życie w bardziej ekspansywny i zintegrowany sposób. Szóstym sygnałem, że jesteś o krok od głębokiej transformacji, jest rosnące poczucie więzi z czymś większym niż ty sam. Zaczynasz dostrzegać, że twoje życie, twoje doświadczenia, a nawet twoje trudności są ze sobą powiązane w sposób, którego wcześniej nie rozumiałeś. Jest poczucie, że jesteś częścią całości, że twoja indywidualna podróż nie jest odizolowana, ale połączona z czymś większym, bardziej rozległym, jakby istniał większy cel kierujący każdym krokiem. To poczucie przynależności do większego wszechświata jest w rzeczywistości jednym z najważniejszych sygnałów, że przechodzisz proces indywiduacji, który według Carla Junga jest poszukiwaniem pełni bytu. Jung wierzył, że indywiduacja to proces, który obejmuje nie tylko samo poznanie, ale także ponowne połączenie z całością, z nieświadomością zbiorową, siecią doświadczeń i symboli dzielonych przez całą ludzkość. Kiedy zaczynasz odczuwać tę więź z tym, co jest większe, czymś poza twoim indywidualnym ja, integrujesz głęboką część ludzkiej psychiki. To uczucie może objawiać się jako poczucie duchowości, świadomość, że życie ma większy cel, a nawet postrzeganie, że synchroniczności w twoim życiu mają głębsze znaczenie. To poczucie więzi może być dezorientujące, a nawet przytłaczające, zwłaszcza jeśli nigdy wcześniej się tak nie czułeś. Na początku może wydawać się czymś odległym lub abstrakcyjnym, ale w miarę jak pozwalasz sobie zanurzyć się w tym nowym postrzeganiu, staje się ono potężną siłą w twoim życiu. Zaczynasz dostrzegać wzorce, rozumieć rolę, jaką odgrywasz w wielkim schemacie rzeczy i czuć, że twoja podróż nie jest przypadkiem, ale istotną częścią czegoś znacznie większego. W miarę jak łączysz się z tym większym sensem, zaczynasz dostrzegać, że twoje wybory, twoje działania, a nawet twoje trudności są częścią uniwersalnego przepływu, który dąży do ewolucji i wzrostu. Już nie postrzegasz siebie jako odizolowanej jednostki, ale jako część rozległego i nieskończonego tkaniny życia. To poczucie więzi z czymś większym jest istotną częścią transformacji, która zachodzi w tobie, ponieważ pomaga ci zintegrować wszystkie aspekty twojego istnienia.
łącząc twoją osobistą podróż ze zbiorowym doświadczeniem ludzkości. Siódmym i ostatnim sygnałem, że jesteś o krok od przeżycia najlepszego etapu swojego życia, jest nadejście głębokiej jasności i wewnętrznego spokoju. Po przejściu przez wszystkie wyzwania i wewnętrzne transformacje zaczynasz dostrzegać, że chociaż podróż była trudna, doprowadziła cię do nowego zrozumienia tego, kim naprawdę jesteś. Nagle wszystko wydaje się mieć większy sens. Niepewności, które wcześniej dominowały w twoim umyśle, zaczynają znikać, a ty czujesz się bardziej połączony ze swoją esencją, ze swoją prawdą. Odpowiedzi, które wcześniej wydawały się odległe, teraz pojawiają się w sposób jasny i prosty. To wyraźny znak, że zakończyłeś cykl samopoznania i indywiduacji. Carl Jung wyjaśniał, że celem indywiduacji jest osiągnięcie wewnętrznej harmonii między wszystkimi częściami naszej istoty, świadomą i nieświadomą, światłem i cieniem, rozumem i emocjami. Kiedy docierasz do tego etapu, to tak, jakbyś zintegrował wszystkie te aspekty w płynny i zrównoważony sposób. Wewnętrzny spokój pojawia się, gdy w końcu akceptujesz i integrujesz swoją całość, kiedy obejmujesz wszystko, czym jesteś, bez oporu. Jasność, którą teraz czujesz, nie jest tylko mentalna, ale emocjonalna i duchowa. Już nie czujesz się zagubiony ani niezdecydowany, którą drogą podążać. Zamiast tego czujesz spokojną pewność siebie w swojej podróży, tak jakbyś w końcu znalazł swoje miejsce na świecie. Życie zaczyna płynąć bardziej naturalnie, z lekkością, która wcześniej wydawała się nieosiągalna. I chociaż nadal stawiasz czoła wyzwaniom, teraz masz poczucie, że masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby je pokonać ze spokojem i mądrością. To jest moment największego wzmocnienia, ponieważ zdajesz sobie sprawę, że nie musisz już szukać odpowiedzi na zewnątrz siebie. Prawda, której szukałeś, jest w tobie przez cały czas. I z tą jasnością zaczynasz żyć bardziej autentycznie, bardziej w zgodzie ze swoim celem i naturalnym przepływem życia. Transformacja, której doświadczyłeś, jest kluczem do tego nowego wewnętrznego spokoju, który pozwala ci poruszać się po świecie z ufnością i spokojem. Teraz zdajesz sobie sprawę, że wszystkie te sygnały, które omówiliśmy, nie są przypadkowe. Są wyraźnymi oznakami, że jesteś w głębokim procesie transformacji i że coś znacznie większego wkrótce pojawi się w twoim życiu. Możliwe, że doświadczyłeś już niektórych z tych sygnałów, a może zaczynasz je teraz rozpoznawać, gdy twoja podróż samopoznania się rozwija. Najważniejsze jest to, aby zrozumieć, że transformacja jest procesem ciągłym i że jesteś dokładnie tam, gdzie musisz być, aby przeżyć najlepszy etap swojego życia. Z każdym krokiem stajesz się bardziej zgodny ze swoją prawdziwą esencją, bardziej świadomy swojego celu i bardziej w zgodzie ze swoim jestestwem.
To, czego doświadczyłeś, nie jest końcem, ale początkiem nowej podróży. A teraz pytam cię, co zauważyłeś w swoim własnym życiu, co odzwierciedla te sygnały? Jakie oznaki transformacji odczuwasz? Podziel się w komentarzach, ponieważ ta refleksja jest pierwszym krokiem do objęcia życia, na które naprawdę zasługujesz.